Zatkane tętnice stanowią jedno z największych zagrożeń dla zdrowia naszego organizmu. Choroba ta z początku nie daje praktycznie żadnych objawów, rozwija się w ciszy, aż do momentu, gdy nagle pojawiają się poważne problemy z sercem. Zapobieganie chorobom układu sercowo-naczyniowego odgrywa kluczową rolę w trosce o nasze zdrowie, a nawet i życie. Dziś chcemy podzielić się z Tobą przepisem na leczniczy środek, dzięki któremu Twoje tętnice znów będą drożne. Ponadto zniknie stan zapalny, a Ty poczujesz się znacznie lepiej niż dotychczas. Wylecz zatkane tętnice i stan zapalny naturalnymi środkami. Problemy ze zdrowiem zaczynają się pojawiać, gdy przepływ krwi przez tętnicę jest nieprawidłowy, a transportowany przez czerwone krwinki tlen niewystarczający. Miażdżyca jest obecnie jedną z najczęściej występujących chorób wśród populacji na całym świecie. Jest ona główną przyczyną zawałów serca, arytmii, dławicy serca czy też niewydolności. To właśnie z jej powodu najczęściej lądujemy w szpitalu. Miażdżyca występuje, gdy w tętnicach doprowadzających krew do serca tłuszcze odkładają się w formie charakterystycznych blaszek i stopniowo ograniczają przepływ krwi. Owe blaszki, które zatykają tętnice, są kombinacją cholesterolu, związków tłuszczów, wapnia i fibryny, czyli substancji powodującej zakrzepy. Blaszki miażdżycowe mogą być dwóch rodzajów: miękkie lub twarde. Jednak każda z nich w równym stopniu powoduje stan zapalny tętnic i może prowadzić do powstawania zakrzepów. Jeśli osadzająca się blaszka jest twarda, zmniejsza się odpływ krwi do serca. W związku z tym dostarczana jest znacznie mniejsza ilość tlenu niż w zdrowym organizmie, co w konsekwencji może prowadzić do zawału mięśnia sercowego. W profilaktyce chorób układu sercowo-naczyniowego niezwykle ważne są regularne badania lekarskie. Polegają one na kontroli ciśnienia tętniczego krwi i pomiarze poziomu cholesterolu we krwi. Jeśli obydwa czynniki będziemy utrzymywać na właściwym poziomie, na długo będziemy cieszyć się zdrowiem. Jak wszyscy doskonale wiemy, troska o układ sercowo-naczyniowy, zdrowa dieta, a także aktywny tryb życia są kluczem do zdrowia naszego organizmu. Naturalny środek na zatkane tętnice. Bardzo łatwą i zarazem skuteczną metodą na drążne tętnice jest regularne spożywanie odpowiedniego naturalnego środka, którego głównymi składnikami są granat, aloes i cytryna. Granat. Owoc, który dba o serce. Wielokrotnie mówiliśmy już o cudownych właściwościach soku z granatu, który wyróżnia się składnikami dbającymi o zdrowie układu sercowo-naczyniowego. Granat jest cennym źródłem antyoksydantów, a także ma właściwości przeciwzapalne i jest w stanie leczyć zmiany miażdżycowe w tętnicach.
Pomaga obniżać poziom cukru we krwi. Jest również bogaty w witaminy takie jak A, B, C i E. Już jedna szklanka soku z granatu dostarcza dzienną dawkę kwasu foliowego. Granat jest również bogatym źródłem potasu, minerału, który jest odpowiedzialny za prawidłową transmisję przekazów nerwowych i aktywność mięśni. Aloes. Aloes jest doskonałym suplementem diety, który poprawia ogólny stan zdrowia naszego organizmu. Jego łagodzące właściwości przyspieszają zbliźnianie ran, zwalczają stany zapalne, a także pomagają obniżyć nadciśnienie tętnicze krwi. Aloes zawiera substancje, które pomagają naturalnie regulować ciśnienie. Na rezultaty nie trzeba czekać długo. Już po około 2 tygodniach stosowania naszej naturalnej kuracji z dodatkiem aloesu odczujesz znaczną poprawę stanu zdrowia. Cytryna. Jeśli należysz do osób, które rozpoczynają dzień od szklanki letniej wody z cytryną, zamień ją na jakiś czas na napój leczniczy z granatu, aloesu i cytryny. Regularne spożywanie soku z cytryny poprawia elastyczność i wytrzymałość tętnic i żył, dzięki czemu skutecznie zapobiega się powstawaniu zmian miażdżycowych. Naturalny lek na zatkane tętnice. Przepis. 1 granat, sok z jednej cytryny, jedna łyżeczka żelu aloesowego i jedna szklanka wody. Sposób przygotowania. W pierwszej kolejności otwórz granat i wydobądź ziarenka z owocu. Zadanie to jest nieco pracochłonne, ale warto. Kiedy skończysz, wsyp ziarenka do blendera. Następnie wydobądź żel z gałązki aloesu, otwierając ją na pół. Na koniec wyciśnij sok z cytryny i przelej wraz z żelem aloesowym do blendera. Następnie dodaj szklankę wody i dokładnie zmiksuj. Aby uzyskać jak najlepsze rezultaty, pij to naturalne lekarstwo codziennie na pusty żołądek. Jeśli będziesz spożywać regularnie powyższy koktajl, już po około 2 tygodniach zaczniesz dostrzegać pozytywne rezultaty kuracji. Twoje tętnice będą oczyszczone, a także znacznie poprawi się Twoje trawienie i ustąpią wzdęcia.